W tym zielonym gaiku zaśpiewaj nam słowiku, tra la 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 la. Zaśpiewaj nam wesoło, aby nas to cieszyło, tra la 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 la. Ty dziewczyno, co tam masz, że fartuszkiem przykrywasz, tra la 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 la. Jak tak nóżki śliwki jemu tak temu tra la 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 la.
Na tej tam łące zielonej pasła pasterka barany i od samego poranka słyszała głos uprzykrzony. Głos kukułki w gęstym lesie echo do jej uszu niesie.
W tym roku odbywa się czwarta edycja Powiatowego Folk Festiwalu. Nasza impreza ma charakter przeglądu wszystkich grup prezentujących muzykę ludową, działających na terenie powiatu żagańskiego. Zaprosiliśmy w tym roku dwadzieścia sześć zespołów. Słyszeć będziemy na scenie muzykę górali czadeckich, muzykę z nutami łękowskimi, z, z piosenkami z Polesia, a jednocześnie na tegoroczną edycję zgłosiły się zespoły młodzieży i dzieci, co nas bardzo cieszy.
Moja wnuczka ma siedem lat, parę dni temu skończyła. I ona tu dzisiaj będzie grała i śpiewała w zespole Fajna Ferajna. I już mam, już w tym zespole jest mój syn, mój wnuk jeden, drugi wnuk.
Tęsknimy za wschodem, ale też tęsknimy za tą muzyką, która nas rozwesela, która daje nam wiele radości, pozwala nam się spotykać, pozwala nam rozmawiać, wymieniać informacje i co najważniejsze kultywować. Kultywować tą tradycję i tą tradycję ludową, historyczną i tą tradycję społeczną wręcz. To jest bardzo ważne, istotne i to jakby nasunęło mi pomysł, żeby coś takiego zorganizować i to już jest czwarty raz i mam nadzieję, że przejdzie w ten cykl stały.
Ludzie się mo- mogą poznać w ogóle ten typ y, pieśni, tego wszystkiego, tych obrzędów naszych bukowińskich, między innymi oczywiście. Po prostu mają z tym styczność.
Bardzo przyjemnie, bardzo miło i przyjemnie dziecko występowało, także bardzo miło.
Każda z nas bardzo, bardzo tęskni do tego, że już nie ma tych czasów takich bardziej, kiedy było to śpiewanie bardziej powszechne.
Młodzi słuchają rocka.
No teraz tak, ale myślę, że jednak te piosenki zanikają trochę w teraźniejszej współczesności i myślę, że właśnie jednak brakuje tego, nie ma takiego teraz właśnie, że e, właśnie młodsi w naszym wieku ludzie słuchają bardziej rocka, metalu, zresztą ja też słucham, ale myślę, że jednak te piosenki są potrzebne do odbudowania tego wszystkiego.
Przy piosenkach ludowych na przykład my, jako że jesteśmy związane bardzo z naszymi pradziadkami czy tam dziadkami, no to czujemy jednak ich historię, jak to się żyło tam właśnie na tej Bukowinie czy na Ukrainie.
Od strony żony babcia, pani Barbara Husar, założycielka zespołu. Także bardzo się cieszy, jak, jak my wszyscy i jeździmy na występy i staramy się występować, podtrzymywać tradycję. Lubimy śpiewać. Mała też lubi, ale dopiero się uczy.
Nie przytulaj mnie do siebie, bo księżyc świeci na niebie. Puść mnie do domu, bo już czas, bo przez okienko zobaczą nas.
Przystawimy sobie drabinkę stoliczek, narwiemy czereśni, pełniutki koszyczek. Różowe czereśnie pomiędzy listkami, do niskich gałęzi dosięgamy sami. A wróble się śmieją z kłopotu dziecięcych, bo na czubku drzewa czereśni najwięcej. A wróble się śmieją z kłopotu dziecięcych, bo na czubku drzewa czereśni najwięcej.
Trzeba tą tradycję po prostu podtrzymać, nie? Tak, żeby była i, i, i no tak się dlatego to się, to, to się kocha, no po prostu to trzeba kochać.
Ja czuję radość i kobiety też, bo to jest bardzo potrzebne. Bardzo na wsi jest potrzebne coś takiego. Spotkać tych ludzi, spotkać się w gronie. Dzień dobry, panie Krysiu. W gronie się spotkać, spotkać się na próbie. No to jest cudowne. Na wsi jest to cudowna sprawa.
Moi rodzice to, można powiedzieć, jeden z Mołdawii, a mama to z Górali Czadeckich, z Rumunii, tam Rumunia, Czerniowce, Bukowiny, no dosłownie, ale to są ci emigranci, co wyemigrowali przed tą wojną drugą.
Zespół tańca, licznej tańca górali czadeckich z Bychowa. Pojawmy się na scenie. Ja bym proponował trochę bliżej brzegu, tak jest. No i oczywiście pani Barbara Kurzak także dzisiaj z nami. Bardzo specjalna osoba. No i ten zespół na początek. A to oznacza, że te tradycje naprawdę są żywe, bo te dwadzieścia sześć zespołów to wcale nie jest kompleks.
Banilowie. Na, na Ukrainie. Teraz jest Ukraina, no. Rodziłam się, jestem trzydziesty piąty rocznik jestem.
Gdybyśmy tak chcieli wszystkie te zespoły zaprosić właśnie tu na
No ja jestem z tam z tych stron.
Uważam, że jest to ważne, żeby nasze dzieciaki wiedziały, skąd jesteśmy, kim jesteśmy, ale to chyba po prostu wiąże się to z tym, że y, każdy potrzebuje takiej świadomości, skąd jest, gdzie jest, y, gdzie była jego rodzina.
Nasza szkoła jest imieniem Jana Pawła drugiego, więc Jan Paweł drugi kochał góry, więc my bardzo rolę, dużą rolę przywiązujemy do tradycji. W związku z tym nasze małe dzieci znają i gwarę góralską, i tańce, i postaraliśmy się o stroje, żeby po prostu poznały cały region gór, tak jak nasz patron Jan Paweł drugi. Jak najbardziej staramy się wpajać tradycję i tej małej ojczyzny naszej lokalnej, i dużej ojczyzny, czyli Polski.
To jest lekcja historii, ale też wspomnienia i my jako ludzie dorośli, jako ludzie już dojrzali, tęsknimy za tym, co było w dzieciństwie, za tym smakiem chleba, smakiem masła, ale co najważniejsze muzyką, bo muzyka, a szczególnie muzyka na wschodzie cały czas nam towarzyszyła. Ona była taką naszą radością. Dzieliła się na muzykę, która była przy świętach, ale też i na co dzień. I dzisiaj wracamy pamięcią, wracamy tymi takimi wspomnieniami dobrymi i to nas wszystkich weseli, raduje i to jest najważniejsze, z czego powinniśmy się dzisiaj cieszyć.